Siemanko kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym porozmawiamy sobie o high-endowych outletach, gdzie możecie kupić Gucci nawet siedemdziesiąt procent taniej. Dlatego słuchajcie wszystkich moich najlepszych trików, gdzie możecie iść, gdzie polecam iść, a gdzie nie polecam iść. Słuchajcie, jak już wiecie, byłem w outletach we Włoszech, e, przejechałem trochę Włoch, zwiedziłem i teraz właśnie mogę Wam powiedzieć, ponieważ byłem w najtańszym outlecie oraz w największym outlecie Gucci w Europie e, i tutaj trochę porozmawiamy, na początku zacznijmy od najtańszego. Słuchajcie, najtańszy outlet generalnie w Europie, jeżeli chodzi o takie marki, znajduje się w Fox Town w Szwajcarii. Jest to takie przygraniczne miasteczko, które jest przy granicy z Włochami. Dostaniecie się tam na przykład z Mediolanu, autobus taki kosztuje dwadzieścia euro od osoby w jedną i w drugą stronę. I teraz tak, dlaczego w outlecie Fox Town jest najtaniej? A no to dlatego, że generalnie jest tam bardzo niski V A T. V A T w Szwajcarii jest chyba pięć i pół procent albo siedem procent, a u nas jest na przykład dwadzieścia trzy procent. Więc rząd mniej okrada Szwajcarów tam, jeżeli sobie na przykład kupują takie rzeczy jak my, więc e, widzicie, że te marki mogą sobie pozwolić, bo ceny tam są jeden do jednego, jeżeli chodzi o euro. Frank szwajcarski kosztuje teraz trzy przecinek osiem, więc podobnie jak dolar. I tam na przykład rzeczy, które w Gucci później pojechałem do The Mall, o którym zaraz powiem, one tam były ceny jeden do jednego. No więc Fox Town jest najtańszym outletem, jeżeli chodzi o różne marki. Tam są marki po, od Tommy'ego Hilfigera, Guess, Lacoste, jest Saint Laurent, wiem, że jest chyba Valentino, um, jest Versace, jest Dolce Gabbana, z tego co wiem, no po prostu dużo marek, ja na dole zamieszczam link do ich strony. Generalnie w tym outlecie wszystko jest drogie oprócz ciuchów, dlatego że na przykład żarcie, tam kupiłem najdroższego maka w życiu i teraz muszę wam o tym powiedzieć, ale wyszła ze mnie cebula, za te dwa mak zestawy, które tutaj widzicie, zapłaciłem sto dwadzieścia złotych. Bolało. Zanim przejdziemy do Gucci, jeszcze powiem wam jedno, jest tam bardzo, ale to bardzo tani Ralph Lauren. Ja tam kupowałem sobie spodenki, które kosztują sześćset złotych u nas e, za dwieście. Więc naprawdę jest bardzo tanio. I, i powiem szczerze, że jak na Ralpha kupowanie na przykład ręcznika za siedemdziesiąt złotych, przecenionego z czterystu, no to jest naprawdę super okazja i polecam. Ale osobny filmik o Ralphie Laurenie będzie. Jeśli chodzi o outlety Gucci generalnie w Europie, to we wszystkich jest mniej więcej to samo. To znaczy są te, te same kolekcje, te same rzeczy. Oczywiście mniej więcej. Powiedzmy, że osiemdziesiąt procent artykułów pokrywa się. Generalnie outlety są małe. Właśnie tak jak Fox Town. To jest po prostu taki sklep, gdzie mamy dużo osób, które wszystko kupują.
Um, są to kolekcje sprzed dwóch, trzech lat albo nawet wcześniejsze. Często są tak zwane special sale, to znaczy są wyprzedaże tych takich kolekcji, które już na pewno muszą zejść. Zazwyczaj są to syfy, może że macie kogoś, kto pracuje w tych outletach i powie wam, że o, dzisiaj będziemy wrzucać na promocję, no to wtedy on może wam powiedzieć wcześniej i, i naprawdę możecie dostać fajne itemki, minus osiemdziesiąt procent spokojnie, bo byłem w tym outlecie i tam były różne chusty, tylko dość takie średnie, tak, no, no nie było widać od daleka, że jest to Gucci, dlatego nikt tego raczej nie brał i to było na osiemdziesiąt procent, na przykład czapki Gucci po dwadzieścia euro. Bardzo się tam opłaca jechać, mimo właśnie tego ograniczonego wyboru, bo właśnie The Mall jest największy, a te wszystkie inne są te mniejsze. E, dlaczego? Dlatego, że jest tam po prostu tanio o ten V A T e, i ceny są jeden do jednego z euro. Zobaczcie, ja sobie tam kupiłem jedną rzecz. O, tutaj mam, te, to są buty, które tam kupiłem. Kupiliśmy sobie espadryle. Ja kupiłem espadryle, moja dziewczyna espadryle oraz e, kupiliśmy jej chustę z jedwabiu. I za te wszystkie trzy rzeczy zapłaciliśmy tylko dwa tysiące złotych. Przeliczyliśmy to i w The Mall zapłacilibyśmy za to około dwa tysiące sześćset, bo były dosłownie te same rzeczy. Z tym, że słuchajcie, te mniejsze outlety właśnie jak The Fox Town, jak na przykład w Parndorf, to są dobre outlety, dlatego że tam jest mniej ludzi niż w tym wielkim outlecie The Mall, o którym zaraz. I tam w The Mall są po prostu przebrane rozmiary, a tam, gdzie my byliśmy, rozmiary były. I na przykład ja kupiłem sobie takie espadryle, wiem, to są po prostu zwykłe espadryle, moja dziewczyna powiedziała, o, fajnie w nich wyglądasz, kup sobie. One są przecenione z dwóch tysięcy złotych, były przecenione na dziewięćset, chyba nawet niecałe dziewięćset, bo wyszło mnie około osiemset pięćdziesiąt. A w outlecie w The Mallu wyszłoby to około tysiąc sto złotych, coś takiego, bo one chyba były po dwieście pięćdziesiąt euro, przynajmniej wtedy, kiedy ja tam byłem. A i taka ciekawostka, te espadryle są wyprodukowane w Hiszpanii. Ponadto w tym outlecie Gucci były Gucci Ace'y, najtańsze jakie kiedykolwiek widziałem, limitowana edycja, żałuję, że ich nie kupiłem, za dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Tak, w przeliczeniu kosztowały około dziewięćset pięćdziesiąt złotych, kosztowały tam dwieście pięćdziesiąt franków szwajcarskich, a w The Mallu kosztowały trzysta pięćdziesiąt i to euro. Więc zobaczcie sobie, że te ceny bardzo się różnią na korzyść właśnie Fox Town. Jeżeli chodzi o Fox Town, to trzeba mieć tam minimum pięć godzin. Wiem, że to się wydaje takie o pięć godzin, ale jeżeli chcecie obejść wszystkie sklepy, poprzymierzać sobie coś tam, zjeść coś w międzyczasie, to pięć godzin to jest takie minimum i zaufajcie mi, pięć godzin to naprawdę mało, jeżeli chcecie coś kupić. Jeżeli chodzi o takie inne sklepy, które tam były, to powiem, że w porównaniu z The Mall na przykład Saint Laurent był słaby, nie było tam na przykład fajnych torebek, były fajne buty dla mężczyzn, większ-, więcej rzeczy dla mężczyzn tam było, ale z takich torebek damskich czy coś to słabo. Tommy Hilfiger, Polo, Lacoste na przykład, albo Calvin Klein, czy inne takie sklepy, które znacie. Tam jeżeli chodzi o promocję, to trzeba po prostu trafić. Trzeba trafić, trzeba zobaczyć najlepiej na stronie, można do nich też również napisać maila, czy jest aktualnie jakaś fajna promocja w, w outlecie, dlatego że no, to się różni, tak, pomiędzy różnymi sklepami, ale jeżeli o to chodzi, jeżeli chcecie naprawdę coś kupić, to tam, bo tam jest, jak już mówię, taniej.
No więc przechodzimy do największego outletu Gucci w Europie, czyli The Mall. The Mall znajduje się pod Florencją, jest to największy outlet, jeżeli chodzi o same high-endy. Tam nic innego nie ma, same high-endy. Obok dobudowali takiego obrzydliwego Michaela Korsa i Nike'a, ale nie warto tam iść. Z racji, że jest to outlet na trochę wyższym poziomie, byśmy powiedzieli, jest tam to największe Gucci w Europie. Tylko uwaga, tam musicie sobie zarezerwować minimum sześć godzin, nawet bym powiedział, dlatego że przed tymi sklepami są kolejki. Serio, trzeba na przykład odczekać czterdzieści minut. My pod Gucci czekaliśmy pół godziny, żeby w ogóle wejść. Wiem, że ludzie czekają nawet po czterdzieści minut. Wynika to z tego, że outlet znajduje się pod Florencją, dużo ludzi zwiedza Florencję yy, i głównie Azjatów, yy, którzy przyjeżdżają tam tabunami i kupują te Gucci, dlatego że odliczają sobie od tego V A T. W Chinach nie ma V A T u i w ogóle w krajach azjatyckich jest mniej tych takich podatków, które byśmy nazwali V A T-em. I oni po prostu dostają tax free i mają to taniej, na przykład o te dwadzieścia dwa procent chyba V A T u, które jest we Włoszech. Oni mają tam jakieś inne podatki luksusowe, ale to tam inna sprawa, nie znam się na tym, ale wiem, że odliczają. Więc w związku z tym, że jest ludzi... Więc w związku z tym, że ludzi jest tam tak dużo i ustawiają się tam kolejki, możecie sobie wyobrazić, jak towar jest tam bardzo przebrany. Jeżeli chodzi o męskie rzeczy, to naprawdę nie warto tam jechać. Jeżeli nastawiacie się na jakieś męskie ciuchy, nie, nie warto. Jeżeli nastawiacie się na męskie akcesoria, nie warto. Lepiej pojechać na przykład do Pandorfu, czy do jakiegoś innego outletu, na przykład tego Serale, czy coś takiego, tam jest dwieście sześćdziesiąt sklepów, nie byłem tam, ale to jest największy w ogóle outlet w Europie, jeżeli mówimy o ogólnej powierzchni sklepów. I myślę, że tam będzie trochę lepiej. Lepiej jechać do tych mniejszych outletów w, w Europie, gdzie ceny są po prostu takie same. I z tego co wiem, na tak zwany special price, o którym Wam zaraz powiem, męskie rzeczy nie wpadają. Special price to takie minus siedemdziesiąt procent w outletach Gucci, bo zazwyczaj ceny są minus trzydzieści procent, w starszej kolekcji minus pięćdziesiąt procent, a special price minus siedemdziesiąt procent. No więc mimo tego, że outlet jest największy, to wszystko jest przebrane. Buty są tragiczne, naprawdę, o-, okropieństwa. Yy, Gucci Ace, jak już wam powiedziałem, są droższe. Yy, z tych rzeczy ze spadryli, które my kupiliśmy, oczywiście one tam były, ale były przebrane. Jeżeli chodzi o torebki damskie, to są. Torebek damskich jest chyba najwięcej, jeżeli o to chodzi i można sobie coś tam kupić. Tylko uwaga, najlepiej przyjechać rano, najlepiej przyjechać wtedy, kiedy uzupełniają zapasy. Zazwyczaj są to piątki, wtedy można coś znaleźć. My w tym outlecie kupiliśmy trzy rzeczy, które Wam zaraz pokażę. Wszystkie są damskie. Jeżeli chodzi o takie rzeczy jak na przykład paski, nie ma nic, zupełnie. Wszystko jest poprzebierane. Jeżeli chodzi o tak zwany special price, to najlepiej podbić do pracownika takiego outletu i zapytać się, czy mają coś na special price. I albo oni to ściągną gdzieś z magazynu, bo to nie jest wystawione, ewentualnie jest mała karteczka special price i tyle, chociaż w zamęcie tych ludzi tam wszędzie może tego nie być po prostu już. I teraz na special price, czyli jednej czwartej ceny tak naprawdę, były rzeczy z kolekcji Gucci Bloom. Kolekcji Gucci Bloom, ale damskiej, czerwona. Kupiliśmy taką torebkę Gucci, Gucci Bloom, która jest przeceniona z dwóch tysięcy euro, niecałych tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt chyba euro.
Jest przeceniona na pięćset dwadzieścia euro, o właśnie tak ona wygląda. Kupiliśmy za pięćset dwadzieścia euro, czyli dwa tysiące złotych i to jest bardzo dobra cena. To jest właśnie special price, dwa tysiące złotych za, za torebkę Gucci to jest steal. Jest ona na ramię, jest ona na bok, jak chcecie nosić. Kolejna rzecz, kupiona również za special price, jest to portfel Gucci. Ten portfel nie pamiętam dokładnie, ile nas wyszedł, ale około osiemdziesiąt euro, nawet trochę mniej, chyba siedemdziesiąt osiem euro. E, super steal, super steal e, ze special price, a to jest ta sama kolekcja, ale myślę, że to jest bardziej unisex, nawet każdy może go nosić bez problemu. E, za tyle to wykupujecie grzyby e, na grupkach, a macie nowy portfel, więc bardzo się opłaca. Kolejna rzecz, którą kupiliśmy, a na której nie przycebuliliśmy, to ta torebka Gucci Marmont. To jest z, z nowszej kolekcji, ona pochodzi z zeszłorocznej kolekcji i była tam jako jedyna z takiego ładniejszego koloru, ponieważ musicie pamiętać, że do outletu Gucci raczej trafiają kolory, które nie są czarne, nie są klasyczne i trafiają takie, które mało kto kupuje, na przykład ta torebka Gucci Ghost również trafiła, oraz taka bardzo różowa i tego nikt po prostu nie kupuje, dlatego to tam trafia. To jest dobry deal, dlatego że to jest kolor, który bardzo szybko się wyprzedaje w outlecie, to była już przedostatnia sztuka. tysiąc trzysta euro. W Foxtownie była trochę tańsza, bo dlatego nie przecebuliłem, e, więc już no cóż, kupiłem tam. tysiąc trzysta euro z tysiąca około ośmiuset. No jeśli chodzi o zakupy w Gucci, to by było na tyle, tak, nic sobie nie kupiłem, dlatego że nic naprawdę nie było, a jak wiecie, coś bym kupił. Jeżeli chodzi o inne marki, to polecam iść na przykład do Saint Laurent, dlatego że były tam koszulki takie męskie za sto pięćdziesiąt euro czy za sto dwadzieścia pięć. Prada, dobre ceny w Pradzie, jeżeli chodzi na przykład o Polo, Polo w bardzo dobrych cenach w, w Pradzie. Jeżeli chodzi na przykład o Versace, to też dobre ceny na zwykłe takie koszulki z napisem Versace, oczywiście nie Lego, bo to jest nowa kolekcja, ale te starsze. Dodatkowo była Balenciaga i tam również były dobre ceny na Triple S. Nie pamiętam, ale zobaczyłem, że mm, w sumie, w sumie nawet dobrze, czyli około dwóch tysięcy złotych z malutkim kawałkiem. Jeśli chodzi o Yves Saint Laurent, no to e, powiem szczerze, tak, to był naprawdę bardzo dobry outlet w porównaniu do Fox Town, gdzie była bieda, jedyne co były to męskie buty, e, to tam torebki, torebki, torebki. Naprawdę, jeżeli chcecie kupić dziewczynie torebkę Yves Saint Laurent i zaoszczędzić na tych pieniądze, no to idźcie. Znowu, jeśli chodzi o męskie rzeczy, żałowałem, że nie kupiłem w Foxtownie butów, bo nastawiłem się tam. Koszulki były, jednak żadnego mojego rozmiaru nie było. Elki akurat się wyprzedały. Kupiliśmy jedynie taką torebkę, bardzo klasyczną, normalną, bardzo ładną. Szczerze podobała mi się, czuć jakość wykonania jest lepsza niż Gucci. Przeceniona na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt euro z tysiąca ośmiuset euro, no, czyli z około dziewięciu tysięcy na około pięć i pół tysiąca. Bardzo dobry deal, porównując do tego, że outletów Saint Laurent jest naprawdę mało. Na dole link do, do outletu, tam macie napisane, jakie są tam sklepy. Jeżeli chodzi o ceny w outletach, to tak, portfel Gucci najtaniej około pięćset złotych, Pasek Gucci najtaniej około pięćset złotych. I mówię tu o takich paskach i portfelach, które normalnie można założyć i które nie wyglądają źle. Takie lepsze paski około dwieście euro, lepsze portfele też około dwieście euro. Oczywiście mówiąc o paskach i portfelach, nie mam tu na myśli na przykład portfeli typu Snake albo jakichś innych takich dziwnych portfeli. Takie rzeczy jak na razie nie trafią do outletów, dlatego że jest to stała kolekcja, która się sprzedaje i nikt nie będzie tego rzucał do outletów, tak samo jak biały Gucci Ace'ów, kurczę, ze Snake'iem. Nikt tego tam nie rzuci. Oczywiście mogą się pojawić pojedyncze pary, typu jedna para, jakaś dziwna, która ma na przykład mini defekt. Chociaż Gucci, z tego co wiem, niszczy rzeczy z defektem, a do outletów po prostu idą stare kolekcje. Tak samo robi na przykład Burberry, które później pali te rzeczy. Gucci też pali rzeczy, które się nie sprzedadzą. A Louis w ogóle pali rzeczy, bo nie ma outletów. Więc jeżeli jedziecie tylko do outletów, to się nie nastawiajcie, dlatego że możecie się po prostu zdziwić. Ja też myślałem, że kupię sobie trochę pasków, kupię sobie jakiś plecak, e, kupię sobie jakąś torbę Gucci. Jednak tak naprawdę nic tam ciekawego nie było, czego nie widziałbym w innych outletach i ceny również mnie nie, jakoś nie, nie powaliły, bo te męskie rzeczy to były grube, takie trzydzieści procent, a wiem, że na grupach można to mieć taniej nawet. I to z nowych kolekcji. E, jeżeli chcecie jechać tam w ciemno, na przykład z dziewczyną albo z mamą, czy ktoś chce kupić torebki, to jedźcie w ciemno. Torebki zawsze kupicie. Powiem Wam to ja, naprawdę. Torebek było dużo i w dobrych cenach i to naprawdę dało się kupić, bo torebki są bardziej klasyczne. Jeżeli macie jechać tam specjalnie, tylko i wyłącznie dlatego i marnować benzynę, bo to też się liczy, to nie. To nie jedźcie, bo nie warto. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że pokazałem Wam trochę najtańszy i najdroższy outlet Gucci, mam nadzieję, że pokazałem Wam trochę, jak to się je te outlety. Również w tym momencie jadę do outletu w Parndorfie, zobaczymy, co tam będzie, bo jest to taki mój outlet, który bardzo lubię. Następny odcinek będzie o fejkach Gucci Ace'ów oraz o outlecie Polo Ralph Lauren oraz outlecie Michaela Korsa, dlatego że to w sumie dla Waszych dziewczyn, tak powiem, bo mamy outlet Polo i Korsa i one są obok siebie. To są dwa sklepy, które są obok siebie, sąsiadują. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie mi na dole, czy również jeździcie do outletów. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Wam co nieco o outletach Gucci w Europie i czym to się je. Więc oglądajcie mnie i zapraszam do subskrypcji na dole, dzwoneczek, to jest zawsze fajne i łapka w górę, jak się podobało. Dzięki za wszystko.